1, startujcie. Powodzenia.
Daleko jeszcze?
No i wystartowali. Tym razem Robinsonada 2024. Tym razem trochę inaczej, bo nie jadę sam. Jest ze mną Kamil. Przywitaj się.
Dzień dobry.
Zobaczymy starty, już lecimy ciemnym lasem. Fajne to by było, jakby było południe i upał. Na razie i tak jest chłodno, ale jest całkiem przyjemnie. Więc zobaczymy, 500 km przed nami. Planu w zasadzie żadnego. No i na bieżąco będziemy weryfikować plany. Także na razie jedziemy. Na razie się trzeba przebić przez Warszawę. I to nie jest łatwe, bo tu serpentyny po jakichś mostach. Już żeśmy pomylili drogę. Ale jedziemy. Zaraz będziemy na właściwej. Ale pierwsze odcinki po Warszawie. Ładny singiel. No i cóż, pierwsze kilometry, pierwsze awarie. Tu wykręciła się ramię korby w sumie. I teraz jest konsternacja, bo ja nie mam takiego dużego imbusa. Kamil zaraz będzie sprawdzał.
Nie.
Nie masz takiego dużego?
Nie mam właśnie. Niedobrze.
Wszystkie sklepy pozamykane, imbusów nie ma. Jest pomysł, tu jest Orlen zaraz po drugiej stronie. Lecimy, może tam będą mieli, się śmiejemy, że są do Orlenu na piwo teraz. Tam jakiś komentarz o zaistniałej sytuacji?
Serwisujcie rowery. Lepiej.
<laughs>
To najlepiej to by było jeszcze.
Chcesz szmatkę, żeby to przetrzeć?
No, jak masz gdzieś pod ręką.
Udało się ogarnąć. Pan nam na stacji pożyczył imbusy. Taki prywatny, podjechał busem. Gwint jednak jest uszkodzony, aczkolwiek na razie Kamil wkręcił na hama. No jak teraz się odkręci, to chyba już nic nie pomoże. Kamil, jak nastrój bojowy?
Super. Ogólnie. WD-40 już mam na pokładzie, więc.
Takim szuterkiem to można lecieć. Kamil zgłasza nieprzygotowanie do jazdy. No na razie ciekawie <laughs> się zapowiada <laughs> wycieczka. Kolejna awaria, tym razem kapeć. No i będziemy dętkę wymieniać i ruszać dalej. Takie uroki ultra. Numer zobowiązuje. Jeszcze 100 km nie przejechaliśmy, już się człowiek zastanawia po co i za co. Już jest taki skwar, się nie da jechać. Z 60 stopni co najmniej. No niemożliwością, to jest niemożliwością. Zabierzcie mnie stąd. Ja umieram. Stan agonalny. Jak skwarki na patelni. Jak skwarki.
Może nie jest łatwo, ale za to gorąco.
Tak. <laughs> Dokładnie, może nie jest łatwo, ale za to gorąco. Pierwszy pit stop na 90 km. No i na razie bajka. Jedzenie, szarlotka, jakieś owocki, picie. Idziemy po jakąś zeróweczkę. Odpoczniemy chwilę i będziemy lecieć dalej. Izotonik. Kamil, jak jest?
Super. To smaczne.
Tu niby ból, niby cierpienie, a to tu cała prawda jest, jak się jeździ. Człowiek niby tak udaje, a to chillaucik. No i cóż, około 100 kilometra i numer 13 i kapeć. Tak jest.
Kapeć to moje drugie imię.
Wymuszona przerwa. <laughs> A Kamil mówi, że kapeć to jego drugie imię. Jaki z tego morał?
Serwisujcie rower na bieżąco.
Leć, ptaszynko, leć. No jedziemy na razie w sumie już przez dłuższy czas i sporo przez sady. Chyba to są sady. Pełno jabłek jakiś, tam śliwki czasami. No i fajne szutry przez te sady i zerowy ruch. To jest bajka. Są tylko sady dookoła, niebo, pełne słońce i ładne szuterki. Także na razie elegancko. No. Warto było przez tą Warszawę tam się przebijać, bo teraz trasa wynagradza. Oj, ten upał jest niemiłosierny. Niemiłosierny. Daje w kość. Tylko wspomniałem, że fajna trasa, nie ma piasków. Jo. Tylko wspomniałem. Słyszycie? No właśnie, cisza. Wszechogarniająca cisza. Nawet żadnego samochodu nie słychać. A co misio małpka ma do powiedzenia? Jak zwykle, milczy. Żadnego pocieszenia, żadnego. Żadnego współczucia. Bardzo profesjonalne zapięcie do torby. No i cóż, jedziemy. Mi puściło, ale Kamila trzyma. Trzyma mocno. Nie chce puścić. Już przed bombie. Bomba się wita. Do pit stopu na 160 km jeszcze jakieś 12. Więc no mi się jedzie dobrze. Kamil na oparach. Już teraz ciągnie głową. Więc mini test. Czy się głowa podda, czy dociągnie do pit stopu. Zobaczymy. Jak się czujesz?
Dziękuję.
Ale stabilnie.
Jest kryzys, jest. O, dojechali na kolejny pit stop. Się okazało, że tu pod wiatą nadleśnictwo przygotowało poczęstunek, ale elegancko. Owoce wjechały, kompocik, żeśmy wodę uzupełnili. Czekali specjalnie na nas, na ostatnich. No, także chwila odpoczynku i się będziemy zbierać. No i dobra, pit stop zaliczony. Odpoczęliśmy trochę, lecimy dalej. Plan na wieczór. W zasadzie jechać całą noc. Lampki uzbrojone. Noc będzie krótka, więc powinno być ok. No i nic, trochę siły wróciły po odpoczynku. No i co? Co jeszcze miałem powiedzieć? Za 80 km Orlen. Więc byle przetrwać te 80 km na Orlenie, pewnie jakaś kawka wiedzie, coś ciepłego. A na razie lecimy. Lecimy przez lasy cały czas, cały czas na razie. A ta korba nie daje za wygraną, cały czas się luzuje. No jednak jest pewna magia w Orlenie na ultra. Ratuje tyłek w pewnych sytuacjach, jak teraz jedziemy nocą i na pewno jakiś hot dog wiedzie ciepły. Także jak zbawienie, jak zbawienie. Hot dogi zjedzone, kawka wypita. O półtorej godziny nam się zeszło tutaj, ale potrzebna była przerwa trochę dłuższa. Że teraz ciężko będzie wsiąść na rower pewnie, ale jechać trzeba. No i świta. Jest po czwartej, w pół do piątej chyba już. Wyszliśmy ze stacji. Jest tak masakrycznie zimno.
No i wyszło słoneczko. Od razu inaczej się jedzie. Jakoś siły wróciły i chęci. Pewnie zaraz i tak to zmęczenie, które było, powróci. Ale na razie jest przyjemnie, można się delektować. Zupełnie inny klimat niż taka jazda nocą. No, korzystamy, póki temperatura jeszcze jest ok. Potem zacznie smalić i znów człowiek będzie na to słońce narzekał. Tak to się odmienia jak w kalejdoskopie. Żeby cały dzień dało się jechać w takim cieniu. Oj, byłaby bajka. Ale niestety nie ma tak łatwo. Nie ma tak łatwo, trzeba walczyć. O, zmęczenie dogania. Nie. Nie. Delicious. Ojoj, jakie to jest przepyszne. Jakie to jest przepyszne. Że aż człowiek musiał maraton jechać prawie 300 km, żeby pojeść sobie jeżyn z lasu. Ja dawno jeżyn nie jadłem. No jest takie pyszne. Teraz tylko dowieść do mety. Oj, będzie smakowało. Będzie. 200 km do mety. Bomba. Przerwa. Jedzenie. Zobaczymy, co dalej. No i moi drodzy, jest, jest. Do mety mniej niż 200 km. Tak, dwójka zniknęła z przodu. Pojawiła się jedynka, zawsze to lepiej wygląda. 100 ileś niż 200 ileś. Więc elegancko lecimy. Jakoś się jedzie, nie ma tragedii.
Bomba. Kilometry ubywają. O ile będzie sił, tyle będziemy jechać. Ale jest poniżej 200. Dobra, była mała przerwa na izotonika. Do mety 190 km. I plan jest, żeby te 90 km zrobić teraz na raz. Jak nie będzie potrzeby, to nie robić przerw, aż zjedziemy z dystansem do setki. Także plan ambitny, tym bardziej, że już jesteśmy wymęczeni. No ale no tak sobie założyliśmy i będziemy próbować cisnąć. Kamera tego nie odda, ale żar jest niemiłosierny. Jakby człowiek w piekarniku siedział i grzanie góra-dół. Niemiłosierny żar. 160 km do mety, 157 chyba dokładnie.
5.
A 5 w ogóle. Także coraz bliżej, ale taki jakiś mnie złapał kryzys. Wyskoczył ze zakrętu. No tak mi się oczy kleją, bym się położył tutaj na trawce sobie spać. I no nie mam sił jechać i w ogóle nic. Nie wiem, co robić. O, turlamy się, turlamy się powoli. Nie jest dobrze. W ogóle i tego, ale turlamy się. Ogólnie jedziemy tutaj po parku jakim? Co to jest za park?
Bolimowski Park Krajobrazowy.
Po Bolimowskim Parku Krajobrazowym. I muszę przyznać, że jest tak nudno. Są kilometry szutru. Jedzie się szutrem prostą drogą, zero górek, zero zakrętów, parę kilometrów, żeby potem zrobić nawrotkę, jechać znowu parę kilometrów prostym szutrem, bez żadnych górek, bez żadnych zakrętów. I tak kilka razy. Za każdym razem mam wrażenie, że jedziemy ten sam odcinek w jedną, w drugą stronę. Więc takie jest to trochę męczące. Nie powiem, jest tu ładnie. No ale monotonnie, monotonnie. Męczy to przeokrutnie.
Jeżyny chyba nie wytrzymają do mety. Zajechaliśmy na stację benzynową. Sklepy są zamknięte, bo dzisiaj niedziela. Więc tutaj po wodę jakąś, po izotonika. I doszedłem do wniosku, że zjem te jeżyny, bo w tym plastikowym bidonie już tam puściły soki i tak dalej. Nie wiem, czy one by w ogóle przetrwały do mety. Także teraz raczę się przepysznymi jeżynkami z lasu. No i kolejny raz, moi drodzy, kolejny raz bariera 100 km. Jest liczba dwucyfrowa do końca. Także głowa już inaczej się nastawia na jazdę. No i zobaczymy, na razie planu nie ma żadnego, jedziemy. Jak będziemy potrzebować przerwę, to będziemy robić. A tymczasem niecała setka. Przeprawa, przeprawa. No jak tu się nie denerwować? Kto w ogóle wpadł na taki pomysł? Jakieś odcinki pokrzywami, krzaczorami. Tu mostek, no nie da się jechać. To piachy non stop. Na sam koniec. Człowiek chce już dojechać do mety, to nie, bo po co? O! Okej, jest, nie wiem która, po 8, 9 może. 60 km do końca. Jest plan, żeby jechać już bez za bardzo, bez przerw. Aczkolwiek organizatorzy nie ułatwiają, cały czas jakieś piachy. Teraz się nagle górki zaczęły. Do tej pory trasa płaska, tutaj o góreczki.
To cały czas po jakichś lasach. Więc no nie ma lekko, nie ma lekko na sam koniec. No i co, nie dość, że się zrobiło ciemno. Jeszcze jakieś single, nie wiadomo gdzie, nad rzeką, po jakimś zboczu między drzewami. Drzewo jedno zwalone, jakieś obejścia porobione. Nie wiadomo gdzie tu iść, jechać się nie da praktycznie. Co to jest? Na sam koniec jeszcze. Na sam koniec. Jakby mało było 400 km ponad w nogach. Po prostu cudownie, cudownie. No to jest niepoważne. Kpina po prostu. Pod koniec trasy jeszcze taki szlak, gdzie tam pieszo by się ciężko było przebić, takie chaszcze, a gdzie jeszcze z rowerem. No i już w domu, jak widzicie, nagrywam już po maratonie. No jak dojechaliśmy do mety, była chyba około 3:00 w nocy. Byliśmy zmęczeni, ciemno, więc już nic nie chciałem nagrywać. Ale w każdym razie ukończyliśmy Robinsonadę. Zakończone sukcesem. Finalnie wyszło 512 km. Nie obyło się bez kryzysów większych, mniejszych. Ogólnie dojechaliśmy do mety w wielkich bólach, ale ukończone, ukończone. Także dzięki. Cześć.